Istnieje zmęczenie, które nie rodzi się z wysiłku ciała, lecz z długiego oddalenia od własnego wnętrza. To stan, w którym człowiek wciąż działa, reaguje i trwa, ale nie jest już naprawdę obecny w sobie. Ciało spełnia swoje funkcje, lecz robi to w ciszy, bez dialogu, jakby zostało pozostawione same sobie. W tej cichej separacji energia nie znika, lecz przestaje krążyć, a jej bezruch zaczyna być odczuwany jako ciężar czasu. Dawne przekazy nie mówiły o starzeniu się jako o nieuniknionym upadku, lecz jako o skutku zerwanej ciągłości wewnętrznej. Człowiek tracił świeżość nie dlatego, że mijały lata, ale dlatego, że przestawał słuchać subtelnych sygnałów, które ciało wysyłało bez przerwy. Gdy ta zdolność zanikała, życie zaczynało być prowadzone wyłącznie z powierzchni, a to, co głębokie, zapadało w milczenie. Ciało, widziane z tej perspektywy, nie jest strukturą statyczną, lecz polem nieustannego przepływu. W nim spotykają się rytmy dnia i nocy, napięcia i rozluźnienia, pamięć przeżytych doświadczeń i potencjał tego, co jeszcze nie zaistniałe. Kiedy ten przepływ zostaje zakłócony, nie pojawia się od razu ból, lecz stopniowe odczucie odłączenia, jakby coś istotnego zostało odsunięte na bok. Istnieją jednak miejsca w ciele, gdzie to połączenie może zostać przywrócone w sposób bezpośredni. Nie są to miejsca oczywiste ani spektakularne. Wymagają uważności, cierpliwości i gotowości do wejścia w ciszę. Gdy uwaga zatrzymuje się tam wystarczająco długo, ciało zaczyna odpowiadać nie poprzez gwałtowne reakcje, lecz poprzez subtelne poczucie skupienia i wewnętrznego porządku. Na tym etapie człowiek zaczyna dostrzegać, jak wiele jego energii było rozpraszane przez nieustanne napięcie wewnętrzne. Myśli, które nie znajdują zakończenia, emocje, które nie zostały w pełni przeżyte, tworzą w ciele niewidoczne węzły. Te węzły nie są wrogami, lecz śladami dawnych prób przetrwania. Kiedy zostają objęte spokojną uwagą, tracą swoją sztywność i zaczynają się rozluźniać. Wiedza inicjacyjna podkreślała, że ciało nie reaguje na rozkazy, lecz na obecność. Próba wymuszenia zmiany prowadzi jedynie do kolejnych napięć. Dopiero wtedy, gdy uwaga staje się cicha i stała, ciało rozpoznaje bezpieczną przestrzeń do reorganizacji. Ten proces nie jest szybki, ale jest głęboki, ponieważ dotyka samej struktury doświadczenia. W miarę jak ta obecność się utrwala, zmienia się sposób odczuwania ciężaru życia. Zmęczenie przestaje być wszechobecne i bezkształtne, a zaczyna mieć wyraźne granice.
Ciało komunikuje się precyzyjniej, wskazując, co wymaga odpoczynku, a co może być podjęte bez wysiłku. Ta klarowność jest jednym z pierwszych znaków odzyskiwanej równowagi. W tym stanie uwaga nie musi już nieustannie wracać do siebie, ponieważ zaczyna w nim spoczywać. Cisza nie jest brakiem bodźców, lecz przestrzenią, w której bodźce tracą swoją dominację. Ciało przestaje być tłem dla myśli, a staje się punktem odniesienia, z którego myśli są obserwowane, a nie bezwiednie podążane. Na poziomie subtelnym pojawia się poczucie wewnętrznej gęstości, jakby życie było bardziej skoncentrowane. Nie jest to napięcie ani ekscytacja, lecz stabilność, która nie potrzebuje potwierdzeń. W tej stabilności energia przestaje być marnowana na nieustanne reagowanie i zaczyna zasilać procesy podtrzymujące spójność wewnętrzną. Ta pierwsza faza nie przynosi odpowiedzi ani rozwiązań. Jej rolą jest przywrócenie kontaktu, stworzenie warunków, w których ciało może ponownie przemówić własnym językiem. Dopiero z tego miejsca możliwe staje się dalsze wtajemniczenie, w którym ukryte mechanizmy energii i pamięci zaczną ujawniać się nie jako teoria, lecz jako bezpośrednie doświadczenie. Gdy ten pierwotny kontakt zostaje ustabilizowany, uwaga zaczyna przenikać głębiej, poza warstwę odczuć oczywistych i znanych. Ciało przestaje być jedynie miejscem reakcji, a zaczyna ujawniać się jako przestrzeń przechowywania długiego doświadczenia istnienia. W tej przestrzeni nic nie jest przypadkowe, a każde napięcie, każda cisza i każdy impuls mają swoje źródło w procesach, które dojrzewały latami, często poza świadomością. Na tym etapie człowiek zaczyna rozpoznawać, że wiele stanów, które uważał za własne, jest w istocie odziedziczonym sposobem reagowania. Ciało nosi w sobie pamięć dawnych adaptacji, reakcji wyuczonych w odpowiedzi na presję, lęk lub konieczność przetrwania. Te reakcje nie są błędem, lecz zapisem historii, który pozostał aktywny dłużej niż było to potrzebne. Uważna obecność pozwala im stopniowo stracić dominującą rolę. Wiedza rytualna zawsze wskazywała, że energia zatrzymana w ciele nie znika, lecz gęstnieje. Gdy nie znajduje drogi wyrazu, staje się ciężarem, który z czasem jest odczuwany jako zmęczenie, brak jasności lub wewnętrzny opór.
Kiedy uwaga pozostaje spokojna i stabilna, ta zgęstniała energia zaczyna się poruszać. Nie gwałtownie, lecz zgodnie z własnym, naturalnym rytmem. Wraz z tym ruchem zmienia się relacja z emocjami. Nie są już traktowane jako zakłócenia, lecz jako sygnały wskazujące miejsca, gdzie przepływ został wcześniej przerwany. Ciało, objęte uważnością, przestaje je blokować i nie próbuje ich przyspieszać. Pozwala im przejść przez system bez zatrzymywania się, co prowadzi do stopniowego oczyszczenia wewnętrznej przestrzeni. Oddychanie, choć nadal niewymuszane, staje się wyraźnym znakiem zachodzących zmian. Jego rytm synchronizuje się z głębszymi warstwami odczuwania, a ciało zaczyna poruszać się w zgodzie z nim. Ta synchronizacja nie jest techniką, lecz skutkiem ubocznym przywracanej spójności. Gdy rytm wewnętrzny się stabilizuje, ciało zużywa mniej energii na kompensację i więcej na regenerację. W tym stanie uwaga przestaje być wysiłkiem. Nie trzeba jej przywoływać ani utrzymywać siłą. Zaczyna ona naturalnie osiadać w ciele, jakby wreszcie znalazła swoje miejsce. Myśli nadal się pojawiają, ale nie pociągają za sobą całej struktury doświadczenia. Ciało pozostaje stabilnym punktem odniesienia, który zapobiega rozproszeniu. Z perspektywy inicjacyjnej jest to moment, w którym praktykujący przestaje być obserwatorem procesu, a staje się jego uczestnikiem. Nie analizuje już zmian, lecz je odczuwa. Ta zmiana perspektywy jest kluczowa, ponieważ umożliwia dalsze pogłębianie bez ryzyka intelektualizacji. Wiedza przestaje być czymś, co się posiada, a staje się czymś, co się przeżywa. Wraz z tym pogłębieniem pojawia się nowy rodzaj stabilności emocjonalnej. Nie polega ona na braku poruszeń, lecz na zdolności do ich integrowania bez utraty równowagi. Ciało uczy się reagować adekwatnie do sytuacji, zamiast odtwarzać stare schematy. Ta elastyczność jest jednym z najważniejszych znaków odzyskiwanej żywotności. Czas wewnętrzny zaczyna się porządkować. Chwile nie są już przeżywane jako pośpiech lub opóźnienie, lecz jako sekwencje o własnym znaczeniu. Ciało przestaje być zmuszane do ciągłego dostosowywania się do zewnętrznego tempa i odzyskuje zdolność wyznaczania własnych granic. To przywrócenie rytmu chroni energię przed dalszym rozproszeniem. Na końcu tej części staje się jasne, że to, co zostało zapoczątkowane, nie jest ćwiczeniem ani metodą, lecz procesem wtajemniczenia w wewnętrzną logikę istnienia. Ciało odsłania swoje mechanizmy stopniowo, w miarę jak rośnie zdolność do obecności.
To przygotowanie otwiera drogę do jeszcze głębszego poziomu, gdzie energia i tożsamość spotykają się w sposób, który nie wymaga już interpretacji, lecz pełnej gotowości do doświadczenia. Na tym poziomie doświadczenia ciało przestaje być postrzegane jako przestrzeń prywatna, a zaczyna ujawniać się jako nośnik ciągłości istnienia. To, co było odczuwane jako osobiste napięcie, zostaje rozpoznane jako część większego ruchu, który przekracza jednostkową historię. W tej perspektywie energia nie należy do mnie, lecz przepływa przez strukturę, która na chwilę została ukształtowana jako to konkretne ciało. Uwaga! Osadzona głęboko zaczyna rozpoznawać różnicę między ruchem naturalnym a ruchem wymuszonym. Ten pierwszy jest cichy, niemal niezauważalny, drugi pozostawia po sobie ślad zmęczenia. Ciało, gdy jest słuchane bez pośpiechu, samo wskazuje, które działania są zgodne z jego wewnętrznym porządkiem, a które naruszają delikatną równowagę. Ta zdolność rozróżniania staje się jednym z kluczowych elementów wewnętrznej dojrzałości. W przekazach inicjacyjnych mówi się, że prawdziwa siła nie objawia się w intensywności, lecz w zdolności do podtrzymania ciągłości bez przerw. Ciało, które odzyskuje spójność, nie potrzebuje gwałtownych impulsów, by się poczuć żywe. Jego żywotność przejawia się w stabilności, w tym, że potrafi trwać bez rozpadu nawet w obliczu zmiennych warunków. Na tym etapie emocje tracą swoją dominującą narrację. Nie opowiadają już historii, lecz są doświadczane jako czyste jakości energetyczne. Smutek, napięcie czy niepokój nie są wypierane, ale też nie są rozwijane w myśli. Ciało pozwala im przejść, ponieważ nie traktuje ich jako zagrożenia dla własnej integralności. Ta neutralność nie jest obojętnością, lecz formą głębokiego zaufania. Oddychanie staje się niemal niezauważalne, ponieważ przestaje być oddzielnym zjawiskiem. Jest obecne w każdej zmianie napięcia, w każdym przesunięciu uwagi, w każdej pauzie pomiędzy impulsami. Ciało oddycha tak, jakby przypomniało sobie rytm, który istniał, zanim pojawiła się potrzeba kontroli. Ten rytm stabilizuje układ wewnętrzny bez wysiłku. Wraz z tą stabilizacją pojawia się doświadczenie ciszy, która nie jest pustką, lecz pełnią bez formy. Myśli mogą się pojawiać, ale nie zakłócają struktury doświadczenia. Ciało pozostaje punktem zakotwiczenia, a uwaga nie jest już rozciągana pomiędzy różnymi poziomami.
To skupienie bez napięcia jest znakiem, że energia przestała się rozpraszać. Na poziomie tożsamości zachodzi subtelne przesunięcie. Człowiek nie czuje już potrzeby nieustannego potwierdzania siebie poprzez działanie lub reakcję. Istnieje poczucie bycia wystarczającym w samej obecności. Ciało jako nośnik tej obecności przestaje być polem konfliktu, a staje się stabilnym gruntem, na którym wszystko inne może się wydarzać. Ten grunt nie jest niezmienny, lecz elastyczny. Ciało reaguje na bodźce, adaptuje się, porusza, ale nie traci swojej wewnętrznej osi. Ta oś nie jest czymś, co można wskazać fizycznie, lecz jest odczuwalna jako ciągłość pomiędzy chwilami. Dzięki niej doświadczenia nie rozrywają struktury wewnętrznej, lecz są w nią włączane. W tej fazie czas przestaje być postrzegany jako przeciwnik. Nie ma już potrzeby przyspieszania ani zatrzymywania go. Ciało funkcjonuje w zgodzie z aktualnym momentem, a każdy etap jest doświadczany w pełni, bez porównań. Ta zgodność z chwilą obecną chroni energię przed stratą i pozwala jej zasilać procesy regeneracyjne. Zbliżając się do końca tej części, staje się jasne, że to, co się wydarza, nie jest zmianą jednego elementu, lecz przeorganizowaniem całości. Ciało, energia i uwaga tworzą spójną strukturę, w której nic nie musi być dodawane ani usuwane. Ta spójność przygotowuje grunt pod ostatni etap, w którym doświadczenie to zostanie włączone w codzienne życie bez utraty swojej głębi. W tej ostatniej fazie proces nie pogłębia się już przez wysiłek, lecz przez naturalne osadzenie się w codziennym istnieniu. To, co wcześniej było praktyką wewnętrzną, staje się tłem wszystkich działań. Ciało nie jest już obiektem obserwacji, lecz miejscem stałego zamieszkania uwagi. Człowiek nie musi już wracać do siebie, ponieważ przestaje się od siebie oddalać. Z tej perspektywy życie nie dzieli się na momenty świadome i nieświadome. Każda czynność, nawet najbardziej prosta, niesie w sobie ten sam stopień obecności. Ciało reaguje adekwatnie do sytuacji, bez opóźnień i bez nadmiaru napięcia. Ta płynność nie jest wynikiem dyscypliny, lecz skutkiem głębokiego zestrojenia z wewnętrznym rytmem. Energia w tym stanie nie objawia się jako nadmiar siły, lecz jako brak wewnętrznych przecieków. Nic nie jest tracone na walkę, opór czy nieustanne ocenianie doświadczenia.
Ciało pozostaje stabilne nawet w zmiennych warunkach, ponieważ jego punkt odniesienia znajduje się wewnątrz, a nie w zewnętrznych okolicznościach. To właśnie ta stabilność była od wieków uznawana za znak prawdziwej żywotności. Czas przestaje być odczuwany jako linia, która prowadzi w jednym kierunku. Staje się przestrzenią, w której doświadczenie może się rozgrywać bez presji. Ciało nie spieszy się, ale też nie zatrzymuje. Jest dokładnie tam, gdzie powinno być, reagując na to, co aktualne. W tej relacji z czasem zanika poczucie utraty, które wcześniej było przypisywane upływowi lat. Emocje nie znikają, lecz tracą zdolność gromadzenia się w strukturze ciała. Są doświadczane w momencie pojawienia się i rozpuszczają się bez śladu. Dzięki temu ciało zachowuje swoją elastyczność i nie przenosi ciężaru przeszłych reakcji w teraźniejszość. Ta zdolność do nieakumulowania jest jednym z najcichszych, ale najpotężniejszych aspektów wewnętrznej równowagi. Tożsamość w tym stanie ulega uproszczeniu. Człowiek nie definiuje się już przez historię, ani przez oczekiwania wobec przyszłości. Istnieje poczucie ciągłości, które nie wymaga opisu. Ciało jest miejscem, gdzie ta ciągłość jest stale odczuwana, co nadaje doświadczeniu życia spójność i klarowność bez potrzeby narracji. Relacja z otoczeniem również ulega zmianie. Działania są podejmowane z większą precyzją, a interakcje z innymi nie wyczerpują energii w takim stopniu jak wcześniej. Ciało nie reaguje już automatycznie na każdy impuls, lecz odpowiada tylko wtedy, gdy jest to rzeczywiście potrzebne. Ta selektywność nie jest obroną, lecz wyrazem dojrzałej obecności. W tym stanie nie ma potrzeby powracania do technik ani do określonych form praktyki. Wszystko, co było potrzebne, zostało już wchłonięte w sposób istnienia. Ciało samo reguluje swoje napięcia, a uwaga naturalnie powraca do centrum, gdy tylko pojawia się rozproszenie. Ta samoregulacja jest znakiem pełnej integracji procesu. Wewnętrzna cisza, która towarzyszy temu etapowi, nie oddziela człowieka od świata, lecz pozwala mu w nim uczestniczyć bez nadmiernego obciążenia. Doświadczenie staje się pełniejsze, ponieważ nie jest filtrowane przez stałe napięcie. Ciało pozostaje otwarte, a jednocześnie chronione przez własną spójność. Tak domyka się przekaz, który nie miał na celu przekazania wiedzy, lecz przywrócenie zdolności odczuwania. To, co zostało odkryte, nie jest nową umiejętnością, lecz dawną relacją z własnym istnieniem. Od tej chwili ciało i uwaga mogą poruszać się razem, bez rozdzielenia, podtrzymując stan, który nie potrzebuje nazwy, ponieważ jest po prostu naturalnym sposobem bycia.